Hej, tu Rito, chciałem wam dzisiaj pokazać, e, jaki skin udało mi się wylicytować na aukcji na Allegro. Jest to A W P Dragon Lore Minimal Wear, albo po prostu A W P Smocza Wiedza w stanie minimalnie używanym. Udało mi się go wylicytować za wbrew pozorom naprawdę niską cenę, gdyż można sprzedać go za wiele więcej. Jest to cena cztery tysiące siedemdziesiąt jeden złotych. Kupiłem go od gościa, któremu ta A W P wyleciała po grze, więc temu szczęśliwcowi w zasadzie wpadło do kieszeni ponad cztery tysiące złotych, tak po prostu, od Gabena, więc naprawdę zazdro, zazdro. E, Jak widzicie, A W P jest naprawdę w świetnym wyglądzie, wygląda jak fabrycznie nowa. Ma ona również zero zero siedem float, czyli jest numer trzydzieści dwa na świecie, jeżeli chodzi o to jest Minimal Wear, więc, y, jest naprawdę świetna. Nie jest również zduplikowana, gdyż, y, on był pierwszym właścicielem. Mm, zaraz wam to pokażę, S S wymiany. E, gracz się nazywał właśnie Chrzan, któremu, któremu właśnie wyleciał, mm, ten skin. No, beczka byłby dumny. Tutaj jak widzicie te wszystkie kluczyki, to jest sześćset sześćdziesiąt kluczy za tego Ruby, co miałem na wcześniejszych wideach. E, sprzedałem go parę godzin temu. D-, naprawdę to była świetna oferta i nie, nie mogłem, e, jak gdyby się oprzeć, e, gdyż miałem naprawdę niski, e, do dupy w zasadzie float na tym, e, Dopplerze, było to zero zero pięć, więc, e, wziąłem tą ofertę, e, sześćset sześćdziesiąt kluczy. No a tu widzicie S S tej wymiany z tej Allegro. No i co, pokażę wam teraz, jak wygląda w grze. Em, gdzie jest A W P? Jest tutaj. Ma on naprawdę bardzo niski float, jest to zero zero siedem, nie, zero zero siedem, więc jest naprawdę jedno z najniższych floatów na A W P Dragon Lore Minimal Wear. Na pewno tam bodajże czterysta albo pięćset sztuk jest, e, numerem trzydzieści dwa, więc jest naprawdę niski. Wygląda w zasadzie, jakby był fabrycznie nowy, tylko tutaj ma gdzieś na samym końcu te skracze i tutaj przy ręko, przy ręku. No i generalnie wygląda świetnie moim zdaniem jak na stan Minimal Wear. Gdybym pierwszy raz go zobaczył, myślałbym, że to fabrycznie nowy. Oczywiście też nie jest zduplikowany, gdyż, e, osoba, od której kupiłem, m, była pierwszym właścicielem. No w każdym razie jestem niesamowicie szczęśliwy i pokażę wam teraz gameplay z gry. Hej, jak widzicie, jesteśmy już w grze. Są to niestety niższe ustawienia, niższe detale, ale rozdziałka jest ta sama, nadal tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, gdyż nie lubię po prostu grać na najwyższych detalach. Uważam, że skiny wyglądają też również dużo lepiej na najniższych detalach, więc po prostu je zmieniłem. I muszę powiedzieć, że Dragon Lore prezentuje się jeszcze lepiej niż myślałem na inspekcie. Jest naprawdę bardzo, bardzo czysty, co, co mi się podoba.